Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Tak zwraca się w pytaniu Jezus do Piotra. Zwraca się jego pierwszym imieniem, które nosił, zanim spotkał Jezusa, gdy jeszcze był bardzo grzesznym, bardzo słabym człowiekiem, kiedy nie stał się jeszcze skałą. Bardzo jest to intrygujące, zdumiewające i nawet cudowne pytanie, trzykrotnie zadane, ponieważ jest to aluzja do piania koguta. Rodzi się też pytanie, czy piasek może stać się skałą, bo Piotr przecież stał się skałą, trzykrotnie się zaparł. Ale piasek może się stać skałą tylko wtedy, kiedy Jezus spojrzy, ale spojrzy trzykrotnie w przypadku Szymona Piotra. W życiu kapłańskim Jezus może spoglądać nie tylko trzykrotnie, wielokrotnie. Piotr stał się skałą. To znaczy, że <clears throat> dla Jezusa nie znaczyło się to, co już było. To, co było w życiu przeszłym. Że się go zaparł trzykrotnie, to jest też symboliczne. Ponieważ Jezus daje, daje szansę i pyta, czy miłujesz mnie bardziej, czyli więcej, aniżeli ci, czyli jego y, współtowarzysze, współapostołowie. I Piotr odpowiada, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Ty wiesz, że Cię kocham. Chociaż się zasmucił, kiedy Jezus zapytał go po raz trzeci.
Nie liczy się właśnie to, co było, ale to, co właśnie jest obecnie, to, co będzie, ponieważ Bóg daje nam słowo, słowo, które jest największą inspiracją i drogowskazem, nie tylko w czasie rekolekcji, ale właśnie codziennie, co daje nam Kościół, czy to, czy to w brewiarzu, czy w czasie liturgii eucharystycznej, czy także w dobrowolnie otwartym fragmencie Biblii. I to pytanie jest znakomite, ponieważ Bóg zna lepiej mm, moją naturę, niż ja ją znam. A jeśli zna lepiej moją naturę, to znaczy, że nie nakłada rzeczy niemożliwych. Niemożliwych. Ani nawet za to, co jest niemożliwe, nie grozi, nie karze piekłem. Możesz, pragnij, chciej szczerze i proś Pana. Szczera wola y, porzucenia słabości. No właśnie, żeby ta szczera wola słabości, trzeba dotrzeć, ja to określę, na wyspę, przemierzyć ten, y, tę odległość od jednej wyspy do drugiej, od wyspy zastanowienia się nad swoim życiem do wyspy woli porzucenia grzechów. Bo następna wyspa to już będą, będzie wyspą konkretnego czynu. Ale woda, jak wspominałem wczoraj na rozpoczęciu tych rekolekcji, woda jest nie tylko symbolem, żywiołem, która niesie śmierć. Kto nie umie pływać, nie potrafi pływać, no niestety efektem będzie śmierć jego, prawda, utopi się. Ale wola, nie, przepraszam, woda jest symbolem także Chrztu Świętego. Chrztu Świętego. Kiedy rozmawiałem z arcybiskupem Grzegorzem Rysiem, to on powiedział, że jesteś ważny nie dlatego, jesteś ważny nie dlatego, że masz sakrament święceń kapłańskich, ale jesteś ważny dlatego, że zostałeś ochrzczony. Jesteś wśród ludzi równy w tej posłudze. Dlatego, nie dlatego, że masz święcenia, ale dlatego, że zostałeś ochrzczony. I to jest chluba. I zobaczcie, że żeby dotrzeć szczerze do wyspy, do woli porzucenia grzechów, do wyspy postanowienia poprawy, do tego stanowczego postanowienia, później dopiąć do celu, no to trzeba wysiłku.
Ogromnego wysiłku. Bóg zna lepiej moją naturę. Nie nakłada rzeczy niemożliwych. Chociaż szatan y, może y, podszeptywać, że ty się nie poprawisz, y, ty się nie nawrócisz. Nie wolno wierzyć w to, ponieważ proces nawracania jest permanentny. Cały czas. Nie wierz w to, co podszeptuje szatan. Możesz, a zarazem musisz przy pomocy łaski Bożej. To, co mówi święty Paweł, wszystko mogę, mój patron notabene, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Święty Paweł, który miał na rękach krew, który jeszcze wciągał w morderstwa innych, prawda, w zabijanie, stał się święty, ponieważ uwierzył później w moc Boga i miał taką silną odwagę. Niech również te słowa będą dla nas inspiracją czy drogowskazem. To zdanie: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. A z drugiej strony Jezus nie chce y, mieć mnie żebrakiem, ale współpracownikiem. Szczerym współpracownikiem. I kiedy Bóg właśnie może napominać różnymi sytuacjami życiowymi, trzeba uwierzyć Bogu. Czuwać, aby nie obaliła pewność siebie, czy także pycha. Boże, chcę wracać do Ciebie yy, i wracam do Ciebie, ponieważ wiem, że jesteś miłosierny. W momentach, kiedy to będzie strapienie, yy, czy będzie także pocieszenie. Jest taka piękna modlitwa yy, o pokorę, litanię, litania o pokorę. I nią zakończymy pierwszą konferencję w dniu dzisiejszym, która brzmi: od mojej własnej woli wybaw mnie, Panie. Od pragnienia bycia szanowanym wybaw mnie, Panie. Od pragnienia bycia kochanym wybaw mnie, Panie. Od pragnienia podziwu i uwielbień wybaw mnie, Panie. Od pragnienia bycia akceptowanym wybaw mnie, Panie. Od lęku przed wzgardą wybaw mnie, Panie. Od lęku przed odtrąceniem wybaw mnie, Panie. Od lęku przed obelgami wybaw mnie, Panie. Od lęku przed opuszczeniem wybaw mnie, Panie. Od lęku przed odrzuceniem wybaw mnie, Panie. Amen.